Siemanko, kolejny wolny dzionek, znowu na łonie natury. Wypoczywamy, ładujemy bateryjki. No, chciałem pokazać dzisiaj, zamówiłem paczkę, dużo osób robi tak zwane unboxingi, więc postanowiłem się pochwalić, jednocześnie pokazać, co do mnie doszło, bo zapewne będzie to gościło na następnych odcinkach. Paczuszka przyszła z Militari, klasycznie. Dobry sklep, polecam. Dzisiaj zamawiasz, jutro już jest na miejscu. Pełen profesjonalizm. Ale jeszcze zanim, to mam małą uwagę, bo zauważyłem, że dużo osób to ogląda, a mało osób daje subskrypcję. I nie wiem teraz, czy to idzie, czy się podoba, czy nie. Jeśli się podoba, to daj tą łapkę w górę, subskrypcję. To mi wyznaczy dalszy szlak, czy to kontynuować, czy może coś innego, czy coś zmienić. A jeśli coś zmieni, coś się nie podoba, to też można napisać zawsze w komentarzu, ja się nie obrażam, a na pewno wezmę to pod uwagę. No więc dobra, mała dygresja teraz przechodząc do tej paczki. Pierwszy, o, taki sztylet z dwoma ostrzami na samych końcach. Trochę lipa, że nie ma pokrowca, jest na takiej deseczce, ale w moim pokrowcu mam trzy miejsca, są dwa sztylety, jeden gdzieś mi się zgubił. Wydaje mi się, że mogę go sobie tam umieścić, natomiast drugie ostrze będzie wystawało. Ale z tego kartonika być może uda mi się zrobić do niego pokrowiec, na to drugie ostrze. Jeśli się uda, pokażę, jak fajnie to zrobiłem. Tak jak do mojego nożyka od krzesiwa wcześniej pokazywałem, też taki nożyk uczyniłem. No i rzutka. Sprawdzimy, testowe rzuty będą dzisiaj. Zawsze będą później, najpierw pokażę wszystko ten, później będziemy testować. <laughs> Zobaczymy, czy skuteczny, jak skuteczny, jak się nim rzuca. Mówię, jeszcze go nie miałem w dłoniach. Następna rzecz to są kulki pieprzowe do mojego HDR-a 50.
To są kulki z taką bodajże plastikową powłoką, w środku z pieprzem. Są to dość skuteczne i efektowne pociski, bo gdy się w kogoś strzeli, rozdrapuje lekką ranę, robi lekkiego sińca, plus jeszcze ten pieprz działa. On strasznie piecze, praktycznie obezwładnia. A jeśli strzał w głowę, to już w ogóle na oczy, ranę i wszystko, nie? Także bardzo drogie, około stówki, to jest kulek 10 sztuk. Dla porównania zamówiłem też takie treningowe, których używam, gumowe z wiórkami metalowymi. No to ich jest 50 za 3 dyszki, no to widać różnicę, nie? Muszą być efektowne. W sumie najdroższe pociski, jakie tam były. No i mam jeszcze, zamówiłem kapsuły CO2, żebym mógł postrzelać. No. I to by było na tyle, jeśli chodzi o tę paczkę. Zaraz coś wrzucę, jak będziemy testować. Porzucam tym nożykiem, porównam go później z innymi. I może na koniec sobie postrzelam z tego HDR-a, ale tymi treningowymi pociskami gumowymi do tarczy. Także zapraszam do oglądania. Jeśli się podoba, łapeczka w górę. Jeśli chcesz więcej takich materiałów, chcesz śledzić na bieżąco jakieś wyprawy, poszukiwania skarbów, ognisko, dobre jedzenie, no to zapraszam do subskrypcji, będziesz na bieżąco. Tymczasem przechodzimy dalej.
Więc tak, to by było na tyle, jeśli chodzi o HDR. Mam nadzieję, że zrobił ładną robotę. Fajnie się strzelało. No, butelka, która pękła, ona pękła pod amunicją stalową. Teraz już mam ostatnią kapsułę, więc przygotowałem sobie tak: 3 kulki pieprzowe w kombinacji z 3 stalowymi. <coughs> Myślę, że to będzie fajna kombinacja, w razie czego do samoobrony bądź obrony miru domowego. Myślę, że to jest fajna opcja. Magazynki mam 2, tyle ile jedna kapsuła jest w stanie udźwignąć, bo on bardzo dużo pobiera CO2. Taka jedna kapsuła starczy na 2 magazynki w takim silnym wydaniu, bo dalej też ciągnie, ale one już latają jakby chciały, a nie mogły, więc takie 2 magazynki solidne spokojnie na jednym naboju polecą. Jest i tak różnica, bo taki zwykły na 6 mm na kulki zabawkowe. Jejku, to może z tym strzelać, a strzelać, ale siła jest, no powiedzmy jak takie uszczypnięcie pająka, nie? <laughs> Także to ma moc trochę większą, także potrzebuję też więcej napędu, więcej tego CO2. Zrobiłem taką sobie kombinację, przygotuję. Mam nadzieję, że się podobało, że HDR zrobił robotę. Jeśli się podobało, daj łapkę w górę, daj suba. Dużo osób mnie ogląda. Ja nie wiem, czy dalej kontynuować ten content, czy się podoba, czy nie. Jeśli zauważę progres, będą nowe filmy, będą lepsze filmy, trochę zainwestuję też w to więcej, zacznę budować ten kanał przyzwoicie. Ale muszę widzieć. Tak, statystyka jest jednak bezlitosna. Dobra, dość tego gadania, to tyle jeśli chodzi o HDR. Teraz sprawdzimy te noże, ten nowy nóż z dwóch stron naostrzony. On będzie konkurował z tymi nożami, które miałem wcześniej, z moimi starymi. Zobaczymy, popatrzymy, sprawdzimy, ocenimy. Także to są narzędzia, które będą aktualnie fruwać. Widać nowy, to jest nówka. Tam to już było wcześniej widać na poprzednich odcinkach.
No zobaczymy, jest dużo większa, powinna dużo głębiej wchodzić. Jak będzie latać, czy będzie celna? Za chwilę zobaczymy na tarczy.